Który to rok?
To jest 1969.
Starszy od ciebie chyba, nie?
No, znacznie.
No już zabytek. Gwarancja minęła, no niestety.
Czy jak zawsze, po gwarancji się sprzęt psuje, nie?
Takie przypadki są znane.
Awarii uległa lokomotywa spalinowa serii SM30211. Pojazd jest wyposażony w 12-cylindrowy silnik wysokoprężny typu Wola o pojemności 38 litrów. Lokomotywa została wyprodukowana w roku 1969 w Chrzanowie.
Parowóz, widzicie panowie, gotowy, stoi do nawęglenia, no niestety nie przestawimy go. Rozpalanie to jest 12 godzin, to rozpalać parowóz na samo <laughs> nawęglenie to...
A sam przejazd?
Czyli ona głównie służy tutaj do wykonywania wszystkich manewrów.
Tak.
To ile mamy czasu? Bo widzę, że załoga już do parowozu wsiada.
Ja bym chciał, żeby jak najszybciej to zrobić, no.
Czyli nie mamy czasu.
Czyli na wczoraj klasycznie.
Czyli to w normie. To proszę nam pokazać, jak to się w ogóle uruchamia.
To zapraszam panowie. Tu mamy Webasto, załączamy go.
Czyli tutaj uruchamiamy Webasto i nagrzewamy.
Płyn w układzie chłodzenia. To ugrzeniu zero.
Czyli wygląda na to, że tutaj nie będziemy mieli ani świecy żarowej, ani świecy płomieniowej, tylko będziemy ogrzewać układ chłodzenia po to, żeby silnik nabrał temperaturę.
Nie, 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 nie. Tak, dokładnie, żeby nabrał temperatury i wtedy możemy uruchomić.
Czyli też nam chwila jest potrzebna do tego.
No potrzebna, potrzebna właśnie. Tu brakuje mi temperatury jeszcze do uruchomienia tego silnika. Do 40 stopni powinniśmy podgrzać.
Mamy znacznie poniżej 40, bo tu mamy około 20-30 stopni, a 40 to myślę, że jest minimum. Około 50 pewnie by się nawet udało. Czyli niby niedużo, ale pewnie tej wody tutaj jest masa litrów. A rozumiem, że po prostu jeżeli ta temperatura nie będzie osiągnięta, no to po prostu silnik będzie kręcił, no ale nie dojdzie do uruchomienia, prawda?
Nie załączą się w ogóle styczniki, nie uruchomię go. To spróbujemy uruchomić, no zobaczymy, zobaczycie panowie, jak to wygląda.
Czyli rozruch w ogóle nie działa, tak?
Nie działa.
Fizycznie nie jesteśmy w stanie tego zrobić, choćbyśmy chcieli.
Żeby odpalić silnik w lokomotywie, należy go wstępnie podgrzać. Za to odpowiada Webasto, czyli ogrzewanie postojowe. W przypadku awarii tej części silnik nie ma odpowiedniej temperatury do rozruchu.
Jak pan widzi, ktoś tutaj był, ktoś się tym pobawił, jakieś wtyczki są porozpinane.
Tomek dokładnie wyczyścił wszystkie wtyki i zaizolował te, które tego wymagały.
Spinaj i mierzymy.
Jest, 23.
No okej, na prawie 24.
Dobra, czyli teoria mówi, że to będzie banglać. Więc teoretycznie możecie zobaczyć, czy panel ożył w kabinie.
Tomek, gotowy jesteś?
Ja tu czekam.
Dobra, to panel żyje, ci mogę powiedzieć, wiesz?
No to dobrze, tutaj jakaś pompka też chyba żyje.
No to otwieraj paliwo i zobaczymy, czy wystartuje.
Mówisz?
No.
Otworzyłem.
Odpalam.
No, coś się tu dzieje.
Ruszyło?
Teraz ruszyło.
Tak, to teraz patrzymy na temperaturę.
No mamy 45 stopni, ona tak już łapała. Muszę zrobić troszeczkę wstępnego ciśnienia oleju i będziemy uruchamiać.
A do której manometrze to będzie widać, to ja tu będę patrzył.
To będzie widać na manometrze ciśnienia oleju. To wystarczy, żeby się delikatnie wskazówka tylko podniosła i już pompa oleju sobie zrobi ciśnienie.
Podniosła.
Ma pan jakieś ciśnienie?
Podnosi się ta wskazówka, ale opada.
Pan nie pompuje, bo tu się olej z tego leje. To jest kałuża oleju.
No nie ma szans z takim wyciekiem oleju, wiesz, jechać.
No gdzież, jak się odpalisz silnik, to się tylko zatrze. I tyle z tego będzie.
Ciśnienie oleju to jest podstawowy parametr w każdym silniku. Co dopiero, wiesz, w takim wielkim, no. To musi dostać ciśnienia po to, żeby to się, wiesz, nie zatarło. Prawdziwa V12, tak? Kawał silnika. Panie Marku, ile my tego ciśnienia musimy wytworzyć?
No do rozruchu to minimum 2,5 atmosfery musi być.
Tomek, co robimy?
No niby powiem, to rozkręcić, zobaczyć, jak się stanie są podkładki, nie?
Podejrzewam, że tu są jakieś podkładki, wiesz, miedziane i dobrze by było założyć takie nowe, nie?
Czy nie musi być koniecznie nowe, bo te nowe mamy teraz chińskie, to jest, wiesz, i lipna miedź, to lepiej te stare wygrzać w palnikiem, włożyć do wody, żeby były bardziej miękkie i mocniej dokręcić.
No tylko ja się boję, że wiesz, to rozkręcimy, a będzie problem to złożyć. Może to lepiej spróbować po prostu dokręcić, dociągnąć.
Dokręcisz, dociągniesz i nie ukręcisz śruby. Z jedną i drugą stronę jest problem.
Żeby nam te rurki gdzieś nie zaczęły pękać, bo popatrzcie, tutaj one widać, że były łatane, tak? Tutaj też widać, że to łączenie też nie jest takie pewne, także to będzie trzeba, wiesz, bardzo delikatnie ruszyć. Jest ciężko, będzie ciężko, no ale trzeba to ruszyć, nie?
Tomek delikatnie i powoli odkręca śruby połączeniowe i dostaje się do podkładek.
Patrz, Adam, ta podkładka jest cała gładka. Nigdzie się nie odbiła, a ta tutaj widzisz, jest odbita.
Czyli ta podkładka lepiej dolegała niż ta?
Ta wygląda na to, że się w ogóle, wiesz, w jakikolwiek sposób zgniotła i uszczelniła, a tamta nie patrz, widzisz, jak ona pasuje. Wygrzać palnikiem, mocniej dokręcić i będzie git.
Wiecie pani, ile tej różnego rodzaju nieczystości zostało?
No widać, wyczyściło, wyczyściło.
Tomek z powrotem skręcił układ smarowania silnika.
Trochę przypompowałem, więc nic nie kapie. Wyjdziecie do kabiny, ja to podpompuję i palimy, nie?
No to pompuj!
No pompuję!
Teraz trochę wyciekło, to masz tam co pompować.
Jak tam?
No na razie leży w dole. Tomek, rośnie, ciśnienie jest, potem spada, wiesz?
To dziwne.
On po prostu cały się przesmarował. Jeżeli osiągnął tutaj to ciśnienie do tej pierwszej kreseczki, to znaczy, że wszędzie on się dostał w każdy element.
To co, palimy?
Uwaga panowie, uruchamiamy. Ciśnienie oleju mamy prawie 7 atmosfer. Prawidłowe wskazania manometrów. Wszystko działa, wszystko jest w porządku.
Maszyna sprawna.
Robota przyjęta.
To ja się rozliczam i tak z szefostwem. Uciekamy, nie?